Hej, cześć, witajcie, z tej strony Gilathiss, zapraszam was bardzo serdecznie na kolejny odcinek z gry Slime Rancher. Kontynuujemy naszą przygodę. Ja byłem właśnie po troszeczkę jedzenia, którego potrzebowaliśmy. Więc tak, wy potrzebujecie troszeczkę truskawek i dostaniecie jeszcze kilka pogofrutów. Wy dostaniecie też pogofruty, bo wy wcinacie je śmiało. Proszę bardzo. Zasadziłem też nowe drzewko w strefie tamtej, po to, żeby móc dostawać troszeczkę więcej, jakby to nazwać, troszeczkę więcej truskawek, bo mamy nowe fosforowe slimy w jaskini. Więc tak, wy tu macie to, henheny idą tu po części. Dobra, i potrzebujemy więcej wziąć sobie henhenów. Czy co tu jest? Rostro jest razy 2, to weźmiemy. Widzę, że stony hemy jakieś się porobiły, bardzo fajnie. Stony i tu już jest... O, Elder Hen, proszę bardzo. Niewykorzystana kura, trudno, ale mamy troszeczkę kuraków i możemy tu cokolwiek pokarmić. Dobra, niektóre są... A, te lewitowały wszystkie. Dobra, więc tak, wy lubicie rostro, więc dostaniecie rostro. Skoro nie lubicie kurek, to kurki wam zabiorę na razie. Spoko, widzę, że jeszcze rostro sobie chodzą. Bumplorta to nie chcę. A, <laughs> dostała któraś przez przypadek. Dobra, wy nie pamiętam, co jedliście. Muszę sobie przypomnieć. Warzywa albo mięso jako rostro. Okej. Dobra. W takim razie macie kurek kilka. Proszę bardzo, będziecie już spokojniejsze. Czy jesteście spokojniejsze? Cieszy mnie to. I wy byliście fosfor, czyli jedliście na pewno owoce i tabi... Nie tabi. A co ty tu robisz? Jak on się wydostał? Nie wiem. Fosfor jedzą owoce, a wy jesteście jeszcze kryształowe. Kryształowe nie pamiętam, co jadły. Totalnie nie pamiętam. Crystal. Veggies. Aha, veggies i... Veggies i fruits. Okej, czyli warzywa dla was. Nie mam niestety w chwili obecnej, więc może być ciężko. Chyba że jakieś posadzę. Może być jakiś pomysł. Mogę tutaj coś posadzić. Odd onion jeszcze nie mam. Chyba nie mam też nic więcej na razie. Jest. Co zrobić? Coral Garden. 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 Okay. Jeden i tu będzie drugi, no same ogródki na pewno. Nie chcę tu nic więcej robić. Tylko że problem polega na tym, że ja nie mam nic. O, stąd mogę coś odebrać. I to activate. Ciągnę wszystko, dzięki. Nie robiłem tego wiele, bo nie mam w sumie za co. Czy tu coś skraftuję? Nie przyniosłem jeszcze różowych plortów i boom plortów. Dobra, trzeba ponosić to wszystko i cokolwiek pokraftować, jakby nie patrzeć. I przynieść jakieś warzywa ewentualne, żeby coś zasadzić. Na przykład marchewki, to może też być jako jakieś tam warzywko. Jeśli coś w ogóle zostało z tych warzywek. O, dobra, tu jedna marchewka się ocalała. Jakby jeszcze jedna się gdzieś ocalała, to byłoby fenomenalnie, ale chyba mogę pomarzyć.
To jest pogofrucik. Dobra. Chciałem powiedzieć, że w pogofrucik też może być ok, no ale postanowił wciągnąć. Dobra, weźmy troszeczkę tych plorcików tam w takim razie. Dobra, wszystkie wezmę, wszystkie wezmę. Weźmy tutaj różowych na pewno trochę. Praktycznie wszystkie dam radę nawet zabrać. Dobra. Troszeczkę się ładuje, ok, jeszcze dwa. Nieważne. Nie, nie, nie marchewkę. Trudno. W takim razie trudno. Jeszcze jeden pink plorcik do środka, żeby go wciągnęło. Wezmę sobie więcej rock plortów. Teraz tak, wy jesteście tabi, to zjecie kury jakby co, wy też jesteście tabi, więc też zjecie kury i wy też, więc też zjecie kury jak coś. Dobra, fosforowych te mogę jeszcze dwa wciągnąć. Jeszcze, o, w ten sposób. I z was jeszcze są tabi, więc nie wezmę nawet. Na to mogę fosforowych trochę zabrać. Okej. Skoro to mamy załatwione, to będę mógł kilka maszyn postawić, no i będziemy musieli pójść po kilka warzyw kolejnego dnia po to, żeby nakarmić te nowe, duże slajmy. Aha, tu nic nie wrzucę, no bo nie mam tych warzyw, no tak. Więc do maszyny wrzucamy troszeczkę wszystkich plorcików, niech to się ładnie załaduje. Proszę bardzo. Różowe plorty i z 5 maszyn będę w stanie może nawet zrobić. Różowych potrzeba ogrom. Niestety. Dobra. W takim razie pink plortów tu mam, nowy pomp nie mam i mogę zrobić tego trochę. Dobra. Apiary. Fabricate, fabricate, fabricate. Zrobimy tyle, ile możemy, żeby po prostu nie marnować czasu i żeby cokolwiek więcej się porobiło. Więc tak. Te apiary. O, tu już jest kolejne. Apiary. Apiary, pięknie. O, tu jest więcej slotów, tu jeszcze mogę zrobić klatkę. Czy po drugiej stronie jest adekwatnie? Też mogę tutaj coś zrobić? Nie. Czyli tu można zrobić 5. Spoko. Pójdziemy sobie jeszcze po troszeczkę tutaj tych, tak jakby kryształków, plorcików naszych. Potrzebuję na pewno wybuchowych, więc to będzie potrzebne. Wybuchowych mamy 43, co mnie bardzo cieszy. Bardzo mnie to cieszy, już jakieś kolejne plorciki się tworzą. Hunter na razie jest 12, więc nie ma się czym przejmować. Co ty tu robisz? Nie wiem, jak one wychodzą czasem. To jest Hunter 1, Rad też jest 1, to niech sobie pozbiera. To jest jeden fosfor i kryształowych nie ma w ogóle? Dziwne.
Nie wiem, dziwne. One powinny mieć jakieś A nie, bo ja ich jeszcze nie karmiłem dzisiaj, dobra. Wszystko jest jasne. One są szczęśliwe, ale ja ich nie karmiłem. Dobra. Wszystko jest jasne. Bumplorty jeszcze mam, właśnie, i coś mogę sprzedać ewentualnie. Tabi trochę mogę sprzedać w sumie, żeby trochę pieniędzy mieć. Coś więcej mogę sprzedać, różowych nie chcę sprzedawać, niebieskich nie. Miodowe mogę sprzedać na razie. Dobra, i coś jeszcze fosforowe. Tu jest więcej tabi, to tych tabi troszeczkę jeszcze wezmę. Dobra, jeszcze jeden i tyle. Paddle plorty już sprzedałem i będzie można się zająć po prostu kolejnym dniem. O, Hunter troszeczkę wzrosły i troszkę kryształowe wzrosły, to mnie cieszy. Dobra. I teraz tak, jeszcze zanieść te boomplorty całe, wy coś zniosłyście? Zniosłyście, spoko. Cieszy mnie to. Zaniesiemy sobie boomplorty. Mówiliście też w ogóle właśnie, to o czym nie wspomniałem, że chcielibyście oglądać wszystko to, co ja tutaj sobie robię w tym Slime Rancherze, więc czemu nie? Może być i w ten sposób, jeśli chcecie. Nie przeszkadza mi to. Czy mogę zrobić coś więcej? Tutaj do tego trzymałem, ale pink plorty, do wszystkiego pink plorty. Potrzebuję więcej mieszanek z różowymi. Muszę coś jeszcze zmieszać z różowymi. Na przykład kryształowe, żeby się opłacało, żeby dużo pieniędzy było. A wtedy mógłbym dawać cokolwiek do jedzenia. Okej, w takim razie czekajmy sobie do ranka. Dobra, return to ranch. Teraz już nie właśnie, wszystkie będą już głodne idealnie. Paddle plorty będą też, jeśli będę potrzebował. Mam na razie 900. To nie jest dużo. A nawet bym powiedział, że to strasznie mało. Więc tak, zbierzmy sobie wszystko, 6 rano. Wstawać, proszę. Zbieramy sobie to, czy kurczaki jakieś się pojawiły w ogóle? Nie jestem pewien. A jakieś są. Jakieś są, to mnie cieszy. Dobra, marchewek troszeczkę będzie. Okej. Pójdziemy najpierw do tego, do jaskini kryształowej. Tak sobie będę gadał pewnie, jaskinia kryształowa, bo kryształowe slajmy i tyle. Więc pójdziemy sobie najpierw do jaskini, nakarmić te kryształowe slajmy, żeby można było coś więcej ogarnąć. Dobra, tutaj, tutaj, o właśnie, truskawki posadziłem. O, to będzie można im truskawki dać. O, to jak mnie cieszy bardzo. W tą stronę i w tą stronę, dobra. Tak, tu jest więcej marchewek. Będę musiał to jakoś rozdzielić, ale najpierw idziemy na pewno do jaskini. Dobra, tu jest jeszcze trochę kuraków. Tu są jeszcze marchewki. Niektóre do wyciągnięcia, niektóre nie. Tutaj, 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 tu już słyszę od razu kury się pojawiły, to je zbieram. I tu jest więcej truskawek, co bardzo cieszy. Okej. Tu. I tu się robią marchewki, bardzo fajnie, nie mam więcej fosforowych slime'ów, więc nie będę nic w stanie więcej zrobić. Ale pierwsze co, jaskinia. To jest najważniejsze. To znaczy, tutaj i tak to jest dla fosforowych, więc mogę je podzielić.
O, fosforowe mogą i tak zjeść, bo to dla fosforowych głównie tylko robię te truskawki. I tu będą drugie fosforowe. Dobra, trzymajcie. One są zadowolone nawet bez jedzenia. Nie wiem, czemu tak się dzieje. Dobra, wy jecie mięso, jecie mięso, bo jesteście hunter. Dobra, więc macie mięsa trochę. Wybuchowe jadły warzywa? Nie pamiętam, co jadły wybuchowe. Mięso. I wy jesteście z hunterami, które też... Aha, to jest ta zła mieszanka. To jest ta mieszanka samo mięso. To ciężko będzie. A w takim razie cokolwiek tu więcej ogarnąć, skoro wy tylko mięso. Ale chyba dam wam tutaj trochę kuraków, które urosły. O, tu nawet jakiś elderhen się zrobił. O, rostro. A, to ten elderhen. A, pogofruty wyrzucę. Wy możecie jeść pogofruty, nie, wy jecie warzywa i mięso, wy możecie jeść pogofruty. Proszę. Mogę wam też dać kilka marchewek. Wam mogę dać kilka marchewek. I wy zjecie marchewki, wy jecie owoce, chyba i mięso, o ile pamiętam. Honey. Tak, owoce i mięso. Dobra, więc wam nie dam. Więc wam nie dam, ale tutaj się zrobiły rostro, co mnie cieszy. Dobra. Kilka za dużo zwykłych kurek jest. Stony hemy ewentualne. Dobra, zrobimy to tak. I tyle. I będzie git. Trochę ich tam nakarmimy. Teraz tak, wam wrzucić trzeba marchewki. Proszę bardzo, jakoś tak. Wam wrzucić marchewki, żeby nie było problemu na dzień kolejny. Okej. Skoro jest po 10, to i tak więcej nie powinno wyrzucać. I teraz jeszcze te nakarmić, żeby na spokojnie móc się pobawić. Dobra, raz, dwa, trzy. I w ten sposób, dobra. Wy powinniście też już być jakoś po części chociaż zadowolone. Czy te kryształki już mi zebrało? Jeśli zebrało, to byłbym zadowolony. Dobra, zebrało, fenomenalnie. Bardzo fajnie, plorciki. Dziękuję. Fosforowe też zabieram od razu. I trzeba będzie pójść po trochę warzyw, niestety. O, rad slime'ów też pięknie. Nie wszystkie są nakarmione, ale niestety nie możecie być wszystkie zadowolone. I chyba pójdę sprzedać jeszcze troszeczkę hunter slime'ów. Okej. Dzięki, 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 dzięki. Spadam stąd. A nie, chwila, tu są właśnie, tu są rad z hunterami, to mogę jeszcze te zebrać. To będę miał 50 plortów. Wow, i 1000, chyba 1000, bo po 20 coś stały. Więc 1000 coś powinienem zarobić na samych hunter. Na kryształach chyba 800. No, ze 3000 powinniśmy mieć, może nawet troszkę więcej. O, to są po 58, to drogo. Będzie więcej niż 3000, po 3,5 nawet.
Wow. A po Hunter są po 38, nie po 20. Okej. Mam 5000, to mnie cieszy na pewno. Więcej plorcików, więcej plorcików. Jeszcze tu plorciki od tych zabrać i lecimy po warzywa. Tutaj, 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 tutaj. To jest jeszcze jeden. Ciekawy jestem, czy go wciągnę. Okej. Wciągnąłem go nie wciągając innego slime'a, więc to jest fajne. I jeszcze z paddle plortów troszeczkę zarobimy. 5,5 tysiąca, prawie 6 tysięcy, nie ma co narzekać. Czy tu mogę zupgrade'ować za ileś? Za 500, dobra. Zróbmy to całe, bo ja chciałbym tu mieć potem możliwość schowania sobie na przykład jednej truskawki, jednego tam warzywka zawsze, żeby po prostu nie było problemów. A teraz zbieramy warzywa. Warzywa będą mi potrzebne. Halo, nie, przestał myszek działać na chwilę. Oddajcie mi to. Dobra. Stąd mógłbym też właśnie, stąd mógłbym jeszcze zbierać sobie plorciki różowe, jeśli bym ich potrzebował aż tyle. Tam to są owoce, tu na razie nie pójdę, bo nie mam tylu warzyw. Czy dalej gdzieś jeszcze są warzywa do zebrania? W sumie średnio. Nie do tego miejsca poszedłem troszeczkę, jakbym chciał. Tu są wkurzone slajmy na mnie, nie wiadomo za co. Mam tylko 9 marchewek, to nie jest dużo. To na pewno. Teraz tak. Czy ja tu dostanę jakieś warzywa? To tu się zastanawiam. Nie pamiętam, czy by tu były jakieś warzywa. Tu są wybuchowe. Są kury, kury to nie warzywa. Są marchewki, które już wyrosły i przerosły. Dobra, to idziemy dalej. Chyba nie uda mi się zrobić tego, niestety. O, tu był ten duży, którego można od razu nakarmić na starcie. Dam ci 9. O, tu jest możliwość otwierania kapsułek. Właśnie, treasure pod is locked. Więc nie damy rady. Ale, jeśli bym się cofnął, kupił upgrade do otwierania tego, to mógłbym przynajmniej wiedzieć, co z tego leci. O, to by było fajne. Dobra, spróbujmy zrobić na razie w ten sposób, że zajmiemy się tymi kapsułami w jakikolwiek sposób, bo niestety warzyw nie mam. Troszeczkę mało mi warzyw urosło, troszeczkę warzyw musiałem dać dla slime'ów i no nie mam. Tak po prostu wyparowało. Tu są te złe slimy. Dzięki mnie tu już nie ma. I 3,5 tysiąca teraz potrzeba. W sumie to może się przejdę na prawo, od razu będzie bliżej teleport chyba. Chociaż jakbym tędy się przeszedł, to miałbym... Dobra, wrócimy się. Wrócimy się, bo będę miał różowe plorciki. Jakiekolwiek. Zawsze jest to więcej niż to, co moje wytworzą. To znaczy na to liczę skromnie. Jest jeden. Dobra, tu już jakieś się zaczynają tworzyć. Dobra, niech będzie. Czy tu coś będzie plorcików? Coś wytworzyłyście? Wytworzyłyście coś. Skromnie, bo skromnie, ale wytworzyłyście. Dobra. Bęk. Bęk, bęk.
Nie, to jest slime, to nie jest plorcik. Wy to nie macie chyba jedzenia na tyle, żeby coś stworzyć. Niestety. W takim razie nie będę też na razie leciał tam chyba. Wrzucę tu na razie te plorty, żeby siedziały. A my musieliśmy wykupić sobie upgrade właśnie. Treasure Cracker. O nie, nie stać mnie. Brakuje mi, bo to 4,5, a nie 3,5. Dobra. W takim razie trzeba trochę jeszcze sprzedać wszystkiego. Posprzedawajmy troszeczkę i powinno mnie być stać. To powinno mi styknąć. Tu jeszcze jest 27. Też całkiem fajna liczba. I tu jeszcze miodowych powinno kilka być. 4. No, bez rewelacji, ale zawsze będzie troszeczkę pieniędzy. Czyli tak, teraz to robimy i idziemy otworzyć. Jestem naprawdę ciekaw, co będzie w tym. A quick new bag. Spoko. Jakieś tam osiągnięcia się robią, nie za bardzo mnie to aż tak rajcuje, szczerze mówiąc, w tej grze. Ciekaw jestem, czy za te lepsze, na przykład za niebieskie będę musiał potem zapłacić, nie wiem, powiedzmy 7000. Nie wiem, czy to działa tak jak powiedzmy w MMORPG typowo, czy w MMO, czy w czymkolwiek takim, że kolorystyka działa na właśnie zielony, potem jest niebieski zazwyczaj, fioletowy, potem jest złoty, potem jest ewentualnie pomarańczowy, czerwony, w zależności od gry. Jako tam wiecie, że rzadki, rzadszy, bardzo rzadki, tam jako, no wiecie, o co mi chodzi, tak, nie muszę tego tłumaczyć, każdy wie, o co mi chodzi, o! W ten sposób. Lecimy sobie, jestem ciekaw naprawdę, co z tego wyleci wszystkiego. Tu, żeby nie za bardzo dostać wybuchem, okej. Udało się nawet idealnie. I zostało mi tylko 406 monet. Nie jest to wiele, ale skoro już wiem, że tutaj jest jedna kapsułka. Okej. Wow. Minty grass patch. Blueprint acquired. So this grass does need... Okej. O, jest zaawansowana pompa. O, i starcza na 3 razy. O, i odd onion znalazłem. O, nice. A, tu jeszcze jest skrzynka. Drugi odd onion. O, serio różowego slime'a dostałem? Cinaj. Tego nie zjesz? Możesz zjeść różowego slime'a. Nie, to nie. Dostałem lepszą pompę. Taka, która starcza na 3 razy. Fajnie, bo te wszystkie pojedyncze, ale zakładam, że będzie kosztowała przynajmniej 2 razy tyle. Żeby to się jakkolwiek opłacało. To pewnie tak by musiało to być, że płacę 2 razy tyle, a żebym mógł wykorzystać ją 3 razy.
Zobaczymy, jak to wyjdzie. Mam jeszcze tę cebulę do zasadzenia i na pewno chciałbym to zrobić. Muszę tylko się nauczyć, które slimy jedzą tą cebulę. O, zaawansowany drill, proszę bardzo, na 3 użycia. No okej. Pytanie, czy to już jest odblokowane jako ten blueprint, jako ten szkic, który jest odblokowany, czy szkic, który jeszcze nie jest odblokowany, tylko po prostu muszę go wykupić. Zakładam, że będę musiał jeszcze go wykupić, więc trochę pieniędzy do zrobienia jeszcze będzie. Niestety, niestety. No trudno. No trudno. Postarajmy się zrobić co możemy, skoro idę i tak w tamtą stronę. To wezmę sobie te plorciki, zaniosę tam. Może jakieś więcej tutaj będzie, jakichś więcej będzie tutaj różowych. Jeszcze 20, spoko. To się przyda. W takim razie lecimy tam od razu na miejsce. Co ty tu, Rostro, robisz? W ogóle wyrzuciłem przez przypadek je. Dobra, Stony, Rostro, okej. Tu jakaś kura chodzi, Elder Hen. Do wody. I teraz tak, mogę tu zasadzić odd onion. Jeden, tu drugi. Dobra, niech to rośnie. Pozbierać z tych tutaj wszystko. Dzięki. Ty mi tu wypluj troszeczkę rzeczy, dzięki. Ale to więcej tego poustawiałem. Nawet nie wiedziałem. No tak, ustawiłem to wszystko przecież w tym odcinku. Ja to jestem naprawdę zapominalski czasem. Okej. Wszystko zrobione, tu jeszcze jest jedna. No i to jest chyba tyle, jeśli chodzi o ustawianie czegokolwiek i zbieranie. Więc tak, wrzućmy te wszystkie przedmioty. Dobra, różowych i teraz zobaczymy, czy ja to mam odblokowane, czy... Tak, będę musiał kupić. Zaawansowana pompa, zaawansowane, tak. Czyli troszeczkę jest mi tego potrzebne. Troszeczkę pieniędzy będzie do użycia. A na razie jedyne, co możemy zrobić, to Novice Drill nie zrobimy. Możemy zrobić Novice Pump. Spoko, zróbmy sobie pompy tym razem. Ostatnio robiliśmy apiary, tym razem zróbmy pompy. Niech będzie to jakoś w ten sposób. Raz to, raz tamto. Pompa. Pompa. Nie wiem, czy są takie, które na przykład mogą zawsze być na stałe, czy jakby to wyglądało. Tak samo 20 coś godzin, 22 godziny. Standardowo. No to tyle, co udało nam się zrobić. Uzyskać nowe pompy w tym odcinku. Tu już widzę, że jakieś nowe kryształki powstały. Udało nam się nowe pompy uzyskać, udało nam się uzyskać nowe przedmioty, otworzyć skrzynkę i no będziemy na pewno polować na więcej skrzynek. Myślę, że na skrzynki zaczniemy polować głównie wtedy, kiedy będę miał już wszystkie upgrade'y, czyli chyba jeszcze jeden na pewno do niebieskich. Nie wiem, czy jeszcze jest jakiś kolor, jeśli jest, chętnie się od was dowiem. Póki co, to było na tyle. Komentujcie, subskrybujcie, trzymajcie się ciepło. No i cześć!